Waldemar i Dorota z Rolnik szuka żony podzieli się ze swoimi fanami radosną wieścią. Jak wyszło na jaw, para ma konkretne plany dotyczące swojej przyszłości. Co więcej, zakochani znają konkretny termin zapowiadanych przez siebie dużych życiowych zmian. Co takiego siedzi im w głowie? Chyba nie ma drugiego uczestnika Rolnik szuka żony, który nagrabiłby sobie u widzów równie mocno co Waldemar Gilas. Najpierw szukał szczęścia u boku kobiety spoza programu, kiedy jednak się nie udało, próbował nawiązać bliższą relację z Ewą. Ta jednak nie przetrwała próby czasu, przez co rolnik skierował się ku Dorocie. Nowa wybranka uczestnika odwzajemniła jego uczuci. Do tej pory są parą, nie sprawiło to jednak, że za swoje wcześniejsze występki zyskał więcej sympatii publiczności. Waldemar i Dorota z Rolnik szuka żony planują przyszłość, zakochani wiążą ze sobą wspólną przyszłość. Jak zdradzili w ostatniej rozmowie, zamierzają wynieść swoją relację na kolejny poziom. Waldemar i Dorota zamieszkają ze sobą. Co więcej, znają już konkretną datę przeprowadzki. Gilas przyznał w wywiadzie z Faktem, że zamieszkanie pod jednym dachem jest obecnie priorytetem pary. Kiedy to nastąpi? Biorąc pod uwagę edukację syna Doroty, musi poczekać to aż do końca roku szkolnego.